Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę miejsce dla graczy, gdzie można się odstresować, pośmiać i poczuć przyjemność z oglądania interaktywnych treści. Głównie zajmujemy się tematem gier na telefon. Dziś, moi drodzy, czeka nas ogromna paka 20 gier właśnie na telefon, które miały swoją premierę całkiem niedawno. Wiele z tych gier zasługuje naprawdę na uwagę, myślę, że znajdziesz tutaj coś dla siebie. Trzymaj się mocno, za chwilę zaczynamy. Ciekawie, horrorkowo i przygodowo. Gra zdecydowanie potrafi utrzymać klimat i zbudować napięcie. Otoczka dźwiękowa robi tutaj ogromną robotę, każdy ruch, każdy dźwięk jest tutaj zaznaczony i brzmi doskonale, a to działa na zmysły. Gra ma w sobie wiele zręcznościowej akcji, bo lokacje, w których się znajdujemy, są tak skonstruowane, że tak naprawdę nie wiemy, czego się spodziewać, zarówno pod względem przeszkód i pułapek, jak i pod względem jumpscarów, które podnoszą nam ciśnienie. Jest to genialnie dopracowany tytuł, za którego warto zapłacić. Jeżeli chcecie, żebyśmy zagrali w niego razem, to wypełnijcie ankietę, która wyświetla się teraz w rogu ekranu. Jeśli będzie sporo głosów, no to stworzę z tego let's play. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest to typowa walka dobra ze złem. Fakt, jest to widowiskowe, a początkowa scenka potrafi stworzyć klimat i wstęp do naszej dalszej zabawy, dlatego wchodząc do gry jesteśmy nabuzowani emocjami i chętnie bierzemy w ręce broń i szarżujemy w przeciwników. Sterowanie jest proste, a uczestniczenie w walce daje frajdę. Niby idziemy po nakreślonej przez twórców linii fabularnej, ale możemy sterować swoją postacią i decydować o jej atakach, no a to jest fajne. Na koniec dodam, że gra jest całkowicie po polsku, więc będziecie mogli w całości wczuć się w zabawę. Kolejna zwariowana gra od PewDiePie'a. Prowadzeni jego voice actingiem będziemy mogli pobawić się w tej pikselowej grze opartej o potyczki turowe. Masz do dyspozycji wiele postaci, które mają swoje unikalne cechy i przede wszystkim ataki. Twoim zadaniem będzie, mając na uwadze wyjątkowość twoich pupilów, rozplanować taktykę i działać według swoich sprytnych zamierzeń. Gra nie jest łatwa, każdy kolejny poziom to półka wyżej, jeżeli chodzi o trudność przejścia. Dzięki temu będziesz mógł nie tylko doświadczać radosnej zabawy, ale również wystawisz swój taktyczny zmysł na próbę. Powodzenia! Instalując tą grę, nawet się nie spodziewałem, że to może być tak świetne. To nie jest zwyczajna gra z gatunku runner, gdzie cała rozgrywka i wszystkie mapy wyglądają tak samo. Tutaj twórcy zasypują nas świetną różnorodnością i widać to bardzo, że nie chcą, żeby nam się nudziło. Jest tu wiele zręcznościowych akcji, które zakończone są widowiskowymi animacjami. Żeby ci to po prostu wszystko opowiedzieć, musiałbym gadać i gadać, ale sam widzisz teraz na ekranie, jak to wygląda. Oprócz samej rozgrywki gra motywuje nas do działania również poprzez takie elementy jak odblokowywanie mapy, by uratować jednego z naszych towarzyszy. W pewnym sensie jest tu też fabuła, która nadaje większy sens naszym misjom. Bardzo fajna sprawa, musisz tego spróbować.
Nie wiem, czy was zaskoczę, ale przynajmniej ja w życiu jeszcze nie widziałem takiej gry. Jakiś czas temu był hype na interaktywne filmy na YouTube, ale nie sądziłem, że coś takiego w ogóle może powstać. Jak widać, da się. A my możemy się tylko cieszyć, bo gra oferuje nam nowe doznania i ciekawe historie z dalekich zakątków świata. Nagrane sceny wyglądają imponująco, a my rzeczywiście mamy okazję uczestniczyć w tej akcji, podejmując wybory i sterując naszą postacią. Choć ciężko jest tak mówić, gdy sterujemy faktycznie jakąś osobą. Czegoś takiego nie możesz przegapić, interaktywny film w formie gry. No po prostu magia. Pierwsze moje słowo, jak odpaliłem tą grę? Magia. Ta gra jest po prostu magiczna. Zarówno kolorystyka, jak i muzyka, która buduje właśnie taki tajemniczy, magiczny klimat. Produkcja ta jest cudowną opowieścią, w której będziemy mogli uczestniczyć. Do naszych zadań należy odnajdywanie przedmiotów na ekranie. Często będzie to odbywało się pod presją czasową. Naprawdę warto w to zagrać. Ja tu więcej nie mam co opowiadać, bo za darmo będziesz mógł doświadczyć wielu bardzo przyjemnych chwil rozgrywki. Wszystkie linki do gier oczywiście są w opisie, pamiętaj o tym. Uwaga, słuchajcie, jest to gra survival ze świetną rysunkową grafiką, w której są zombie. No w życiu trzeba czegoś jeszcze? Gra się w to świetnie, gra śmiga nieźle naprawdę, a tereny, które przeczesujemy, wyglądają tak, jakbyśmy grali w kolejną część The Walking Dead, tylko tym razem z otwartym światem. System craftingu jest genialnie prosty, dzięki czemu wiemy, jak przetrwać, no przyznajcie, że w takich grach no to całkiem ważne. Mam nadzieję, że lubisz taki klimat, bo będziesz się tutaj naprawdę dobrze bawić. Ja cię kręcę, nie wiem na ile i czy w ogóle jesteście w temacie menadżerów piłkarskich, ale Top 11. Pamiętam, że jak chodziłem do szkoły, to łupiłem w to po prostu dzień w dzień. Uwielbiałem kierować swoją drużyną, dopasowywać taktykę pod moich zawodników, żeby po prostu wycisnąć z nich jak najwięcej. Uwielbiałem też zarabiać, kupować nowe piłkarskie perełki, ulepszanie stadionu też było czymś ekscytującym. Kochani, teraz ta gra zawędrowała na nasze telefony, jest mi niezwykle miło polecić to teraz wam, byście mogli poczuć podobne sportowe emocje. Naprawdę, to jest coś świetnego. Gra ma bardzo, bardzo fajny potencjał. Samouczek jest zwalony, długi i nudny, ale kiedy ten początek się już skończy, no to czeka nas naprawdę dobra zabawa oparta na akcji i zadaniach. Mimo że gra jest pikselowa, to animacje są bardzo dobrze wykonane, są płynne i po prostu dobrze się na to patrzy. Zadaniem gracza jest przechodzić przez kolejne poziomy i utrzymać się przy życiu. Czekają na nas tutaj różnego rodzaju mechanizmy i pułapki, na które trzeba po prostu uważać.
Gra jest bardzo, bardzo prosta w swoich założeniach i ma przede wszystkim nieść ze sobą zwariowaną rozgrywkę pełną zręcznościowej akcji. Jeździsz swoim autkiem po mapie, im większych zniszczeń dokonasz, tym większa staje się twoja kula zagłady, którą widzisz w tylnym lusterku. Służy ci ona do rozwalania samochodów innych graczy. Niczym w Battle Royale jest tutaj strefa, która co chwilę się zmniejsza. Zasady zwycięstwa również są bardzo podobne, ostatecznie na planszy zostanie tylko jeden gracz. Będziesz nim ty? Nie przekonasz się, jeżeli nie spróbujesz. Świetna, prosta gra, której schemat można odgadnąć od razu. W tle leci energiczna muzyka, a bujany jej rytmem masz za zadanie przechodzić pełne kolorów poziomy. Jedyną wytyczną jest to, by kolor twojej kulki był taki sam jak kolor kulek, na które najeżdżasz. Gra jest challenge'owa, bo niemal od samego początku szybkość, z jaką poruszamy się, stawia poprzeczkę poziomu trudności bardzo, bardzo wysoko. To nie jest gra, która wciąga na jakieś długie miesiące, ale jeżeli teraz, tak jak ja, czujesz ochotę popykania sobie w coś takiego, no to proszę bardzo. Kiedyś to się grało w takie gry na informatyce w szkole, pierwsze kroki jako gracz stawiałem na przeglądarce internetowej. Dziś z naszymi smartfonami w dłoni będziemy mogli wziąć udział w turnieju łucznikowym, łuczników, łucznictwa? Tak czy siak, na pewno sobie postrzelasz. Sięgasz do kołczanu, a potem celujesz do tarczy z różnych odległości. Musisz wziąć pod uwagę odległość i inne parametry. Obok ciebie stoi przeciwnik, z którym możesz zmierzyć się online. Rywalizacja z prawdziwym graczem daje naprawdę wiele do satysfakcji z wygranej. Baw się dobrze. No kochani, wkraczamy w erę kamienia łupanego. W tej grze będziesz mógł zostać wodzem wioski i zadbać o rozwój swojej małej, rodzinnej cywilizacji, jeżeli można to tak nazwać. Jak teraz mamy do dyspozycji niezwykłą technologię, tak cofając się do tamtych czasów, bierzemy do ręki kamień, sznurek, trochę liści, jakieś guano nietoperza i budujemy. Twórcy stworzyli fajne zadania, które się przyjemnie wykonuje. Mają one na celu też wprowadzić nas w realia rozgrywki, by potem móc decydować o rozwoju już na własną rękę. Tylko w tej grze będzie ci dane zobaczyć, jak powstaje piramida w Gizie i inne słynne budowle. Na twoich oczach i z twoją pomocą będzie to wszystko realizowane. W tym klikerze twoim zadaniem jest optymalizować budowę w taki sposób, by wszystko szło jak najszybciej. Z każdą chwilą zbierasz monety, które możesz wykorzystać na rozwój statystyk. Jest to, tak jak widzisz, bardzo prosta, ale bardzo przyjemna gra, która idealnie nadaje się, gdy nie masz po prostu nic do roboty i zwyczajnie masz ochotę sobie poleniuchować.
Czeka cię tutaj ekscytująca opowieść, która zaczyna się w samolocie przelatującym nad Trójkątem Bermudzkim. Jak się domyślasz, przelot nad tym intrygującym miejscem nie zakończył się dobrze, a maszyna, w której się znajdowałeś, po prostu się rozbiła. Nie wiem jakim cudem, ale udało ci się przeżyć i to bez większych obrażeń. Nie wiem, czy masz halucynacje, ale tuż po przebudzeniu widzisz zombie. Od teraz twoim jedynym zadaniem jest przetrwać oraz zorganizować plan ewakuacji z tej niebezpiecznej wyspy. Otoczony przepiękną grafiką i elementami gatunku RPG, będziesz mógł rozpocząć bardzo, bardzo ciekawą przygodę. Gra ma bardzo przyjemny, chilloutowy klimat, choć na ekranie wcale takiego chilloutu nie widać, bo będziesz musiał reagować na to, co się dzieje właśnie na twoim ekranie. Tytuł ma bardzo fajnie przemyślaną rozgrywkę, która działa na bardzo prostych zasadach, ale poprzez nasze antygrawitacyjne buty zostaje urozmaicana. To, co widzimy na ekranie, co chwilę przekręca się i bombarduje kolejną porcją żywych kolorów. Myślę, że to świetny tytuł do tego, żeby się jednocześnie czymś zająć, jak i zrelaksować. Super, że obejrzałeś do końca. Mam nadzieję, że podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa mobilnej rozrywki, która czeka, aż ją odkryjesz. Do dzieła.